Witajcie w kolejnym odcinku Archeonewsów. Dalej będziemy opowiadać o odkryciach, myślę, że w dużym stopniu wakacyjnych z sezonu, bo się tego dużo nazbierało.
A tak, chyba tak. Odkryli skarb perskich złotych monet w Grecji.
Gdzie jest?
Zaznaczamy kółeczkiem, krzyżyczkiem na mapce.
Tak.
Tak, to jest historia tego miejsca, nie?
Przewędrowała sobie trochę ta wieś, miasto rozlało się tak.
Tak sobie wzięła, spakowała tobołki. Pu, pu, pu.
<laughs> Nie tylko same kości, były również zęby, ości i nawet łuski. Albo nikt go już nie chciał jeść, bo się zmieniła jakaś moda czy coś.
Teraz to już nie chcę.
Dokładnie.
Zadaniem archeologów jest uzupełniać luki w przeszłości człowieka, prawda?
Także pamiętajcie, znalezisko archeologiczne na waszej ziemi to nie jest zawsze <laughs> tragedia.
Archeolodzy z Uniwersytetu Michigan odkryli skarb perskich złotych monet w Grecji. W greckim mieście, państwie Notion, jakoś tak, no słuchajcie, ja to nigdy nie byłem w te nazwy dobry. Które obecnie znajduje się na terenie Turcji. Miasto służyło jako główny port dla pielgrzymów udających się do pobliskiego Klaros, aby odwiedzić wyrocznię Apolla. No i w połowie VI wieku przed naszą erą miasto zostało podbite przez Imperium Perskie, ale zostało wyzwolone w wyniku wojen grecko-perskich w latach 499-449 przed naszą erą. Większość zachowanych pozostałości miasta pochodzi z III-I wieku przed naszą erą, z okresu hellenistycznego oczywiście. I mowa tu o murach miejskich, nekropolii, świątyni Ateny, agorze i teatrze. I teraz właśnie tam odkryto skarb złotych monet. Był on zdeponowany w małym ceramicznym naczyniu w dużym domu na dziedzińcu w centrum miasta Notion. Większość monet to darejki. Jest to rodzaj monet wybijanych przez Imperium Perskie, które prawdopodobnie zostały wyprodukowane w V wieku przed naszą erą w stolicy perskiej satrapii Lidii. Według archeologów monety te przedstawiają klęczącego łucznika, no co jest typowym właśnie, ja też pamiętam, od razu mi się przypomniało z zajęć, że jest to typowe i taki charakterystyczny wzór perskiej darejki i prawdopodobnie ma służyć jako zapłata dla najemnych oddziałów.
Pamiętam takie.
Jak tłumaczy Christopher Ratte, dyrektor Notion Archaeological Project, znalezisko archeologiczne bez informacji kontekstowych jest jak osoba cierpiąca na amnezję. No bardzo ładnie powiedziane.
Piękne.
To nadal interesujące i ważne, ale utrata wiedzy jest niepoliczalna. W przypadku tego skarbu wiemy dokładnie, gdzie został znaleziony i mamy wiele dowodów poszlakowych na jego temat, kiedy zostały zdeponowane prawdopodobnie pod koniec V wieku przed naszą erą, mówi archeolog. No, my się podpisujemy oczywiście pod słowami pana dyrektora, no i zachęcamy was do, oczywiście, jeżeli coś znajdziecie, to do przekazywania informacji na przykład archeologom czy muzeum.
Na przykład.
I nie ruszania tego, tylko zaznaczania, gdzie jest.
I nie ruszania. O. Zaznaczamy kółeczkiem, krzyżyczkiem na mapce. Tak. I bo mamy wtedy więcej informacji, oczywiście. A teraz zapraszam ciebie.
Pierwszy news z Dukli dotyczy kościoła. Odkopano w Teodorówce, właśnie tam nieopodal, pozostałości kościoła, w którym ochrzczony był Jan z Dukli, święty kościoła katolickiego, zakonnik i pustelnik. Był to też pierwszy drewniany kościół, który powstał w centrum tej wsi Dukla, lokowanej w 1358 roku. I był to kościół Podwyższenia Świętego Marcina. Badania prowadzi Muzeum Ziemi Bieckiej pod kierunkiem doktora Pawła Kocańdy i Muzeum Historyczne Pałac w Dukli. Ustalono miejsce, gdzie trzeba kopnąć ten domniemany kościół na podstawie tak zwanej mapy Miega z XVIII wieku i tą starą mapę zweryfikowano jeszcze geofizyką po prostu. I okazało się, że rzeczywiście coś tam tkwi w tej ziemi i trzeba kopnąć.
Rzeczywiście.
Odkryto fundamenty tego kościoła, które zajmują większość powierzchni tego wykopu, ale odkryto również towarzyszące inne budowle, pozostałości budowli, między innymi klasztoru, być może szpitala i jakiejś szkoły. Stały kiedyś w centrum Dukli, ale nie tej, którą znamy teraz, Dukli, tylko tej starszej, tak, tej średniowiecznej, czy tam późniejszej jeszcze.
Średniowiecznej. Czy nowożytnej.
I jak mówi archeolog profesor Michał Parczewski, w tych czasach nie było jeszcze miasta, a wieś Dukla właśnie, obejmująca tereny części obecnej Dukli oraz wsi Teodorówka i Nadole. Więc powiedzmy, że archeolodzy trochę przesunęli centrum Dukli w inne miejsce. Teraz już wiadomo, gdzie było.
No, ale to ciekawe właśnie, że się przeniosło.
Tak.
Ciekawe, jaka jest historia tego miejsca, nie?
No, przewędrowała sobie trochę ta wieś, miasto rozlało się tak.
Tak sobie wzięła, spakowała tobołki. Pu, pu, pu.
<laughs> Rozlało się w różne strony, ale już wiemy, gdzie był rdzeń. Badania trwają dopiero od kilku dni aktualnie, na ten moment, czy tam pewnie teraz już od może tygodnia czy dwóch, i mogą rzucić nowe światło oczywiście na historię tej okolicy. Zaplanowano już kilka sezonów kolejnych i nie wiadomo do końca, co się stanie z terenem całym tym po zakończeniu badań, bo często są takie obiekty ponownie zasypywane. Natomiast dyrektor Muzeum Historycznego Pałac w Dukli ma nadzieję, że tam powstanie jakieś upamiętnienie tego miejsca. Być może to będzie jakaś kaplica uzupełniająca szlak pielgrzymkowy związany właśnie z Janem z Dukli, co by było świetne, jeżeli by to zostało jakoś wyeksponowane, czy chociażby właśnie zaznaczone.
No i fajnie.
No i drugie znalezisko z Dukli, tym razem prehistoryczne, znaczy koło Dukli, znaleziono kurhan.
O. Koło. Okej.
Został on zaznaczony jeszcze, no właśnie nie znaleziono go, dopiero go badano teraz, bo znaleziono go jeszcze, oznaczono w latach 70.
To jak go badano? <laughs> Aha, okej, dobra. Rozumiem.
Oznaczył go doktor Józef Janowski, twórca Muzeum Podkarpackiego w Krośnie.
I dopiero teraz się wzięto za badania tego kurhanu i weryfikację, czy w ogóle rzeczywiście tam jest jakiś kurhan. Okazuje się, że jest.
No i sukces.
Badania prowadzone przez Wojciecha Pasterkiewicza z Instytutu Archeologicznego Uniwersytetu Rzeszowskiego wykazały, że pod nasypem rzeczywiście znajdowała się taka jakaś rodzaj platformy do ciałopalenia, która potem została zasypana, został na nią nasypany ten kopiec i na obrzeżu kopca zostały wkopane urny z szczątkami spalonymi ludzi. Było ich łącznie 15. Niestety szczątki i urny słabo się zachowały ze względu na to, że jest to dosyć podmokły teren. No i ze względu na to, że upłynęło już niemal 3000 lat od tego momentu, więc miały prawo się trochę
A tak miały.
rozsypać. I co jest ciekawego w ogóle i takiego niespotykanego w tym kurhanie, to to, że nie posiada na razie te pochówki, nie posiadają jakiejś takiej ścisłej analogii na terenie tego Podkarpacia tam, co może nas naprowadzać i badaczy tam naprowadzać, że jest to przejaw jakichś wpływów, czy nawet może ktoś po prostu inny tu sobie przyszedł.
Mhm. Ktoś przyszedł z zewnątrz. O nie.
Dokładnie tak. No i na razie na podstawie wyników mogą powiedzieć, że ten kurhan był związany z ludnością kultury Gawa, która sobie funkcjonowała po drugiej stronie Karpat i prawdopodobnie to, że tutaj sobie ktoś taki przywędrował, czy ten rodzaj pochówku sobie tu przywędrował, wynika z tego, że odbyła się jakaś tam migracja przez Przełęcz Dukielską, która jest najniżej położonym przejściem w głównym grzbiecie Karpat. No i stąd tam koło tej dukli kurhan.
A mają tam tylko kurhan, czy jakaś osadę też tam mają?
No właśnie o osadzie na razie nie wiadomo, więc może dopiero będzie znaleziona.
Nie wiadomo. Może dopiero znajdą.
Natomiast to też to nie jest też jakby zupełnie nowy fakt, że te elementy kultury Gawa się pojawiają, bo one są często, znaczy to często, no są spotykane na różnych stanowiskach kultury łużyckiej, szczególnie właśnie tutaj w okolicach Krakowa i w grupie tarnobrzeskiej, na tamtych terenach.
A tak.
Także ta kultura Gawa gdzieś tu sobie przypałętywała się regularnie i zobaczymy, co się tam im dalej uda znaleźć.
No właśnie. No będziemy obserwować, będziemy śledzić, zobaczymy, czy coś ciekawego jeszcze tam im się pojawi.
Ale widzisz, jaka bogata okolica.
No właśnie ta dukla to powiem ci szczerze, no trzeba się przejechać.
Trzeba jeszcze tylko sprawdzić, czy to ta sama dukla.
Czy to ta sama dukla? <laughs> Dokładnie.
No.
Ale słuchaj, no zawsze piszą, ale aha, bo to pewnie był taki artykuł jakiś newsowy, bo w tych różnych artykułach takich sprawozdawczych czy takich archeologicznych to piszą, nie?
No nie, to akurat były takie newsowe, bo to są świeże badania dosyć obydwa, więc jeszcze zobaczymy.
Jakieś tam powiaty czy gminy. No właśnie, no właśnie. No to sprawdzimy to. Albo sprawdźcie i dajcie nam znać.
Będziemy śledzić, będziemy śledzić.
Śledzimy. Śledzimy też badania na zamku w Bolkowie, Bo ruszył tam drugi sezon badań archeologicznych prowadzony wspólnie przez Muzeum Karkonoskie w Jeleniej Górze oraz Instytut Archeologii Uniwersytetu Jagiellońskiego. I głównym celem tegorocznych prac archeologicznych jest rozpoznanie reliktów nieznanej dotychczas budowli zlokalizowanej w północnej części tego głównego dziedzińca zamku. Czy ty byłaś kiedyś na zamku w Bolkowie?
Niestety jeszcze nie miałam okazji.
Bo ja właśnie tam byłem jeszcze teraz, akurat na majówkę mi się udało. Bardzo fajny zamek i można też ekspozycję zwiedzić, co nie jest standardowe na tych zamkach, no bo to, mówmy się, często są ruiny.
No, w sumie tak.
Ten jest całkiem dobrze zachowany. A teraz będziemy mieć jeszcze więcej informacji, no bo dzięki tym badaniom coraz więcej właśnie pozyskuje się i informacji, i zabytków z tego miejsca. No i ponadto archeolodzy eksplorowali przestrzeń między wieżą dziobową a murem obronnym i dawną wieżą mieszkalną. W ubiegłym roku w tym miejscu natrafiono na warstwę gruzu zawierającego tysiące fragmentów nowożytnych kafli piecowych, w tym unikalne późnorenesansowe i wczesnobarokowe kafle z wizerunkami władców europejskich, m.in. króla Zygmunta III Wazy, elektora saskiego Chrystiana II Wettyna, króla Danii Christiana IV Oldenburga i królowej duńskiej Anny Katarzyny. Także całkiem dużo i to całkiem dużo z tymi wizerunkami nawet. A także XVII-wieczne, śląskich arystokratów. Wstępne wyniki badań wskazują, że zamek jest w zasadzie starszy niż do tej pory sądzono i został wzniesiony za panowania księcia Bolesława Rogatki, a nie za panowania księcia, z tego co pamiętam, Bolka I. Także to jest kilkadziesiąt lat wcześniej, można przesunąć datowanie tego zamku.
Ciekawe.
No i to już takie badania, właśnie takie informacje nam mogą dostarczyć. Natomiast na dziedzińcu prawdopodobnie odkryto pozostałości po budowli rezydencjonalnej towarzyszącej budowli pałacowej, jednak bardziej szczegółowe ustalenia potrzebują dalszych badań. No te wykopaliska dopiero co w zasadzie się zakończyły niedawno, więc no oczywiście wiadomo, że potrzeba czasu, żeby więcej szczegółowych informacji uzyskać, ale jeżeli coś takiego się pojawi, na pewno będziemy Was informować. Czy ty masz jeszcze jakiegoś ciekawego newsa? No to dajesz.
Tak, mam. Pomimo tego, że teraz sezon wykopaliskowy jest, tak, jest pełen sezon, wszyscy wyszli z domu, wyszli z gabinetów i poszli kopać, to jednak dalej te prace gabinetowe gdzieś się tam toczą. I mam tutaj właśnie newsa o analizie wczesnośredniowiecznych szczątków kostnych z Gdańska. Ostatnio właśnie uzyskano trochę wyników na temat tych różnych kości, nie kości. Zaraz się dowiemy, czego dokładnie. Były to badania przeprowadzone przez pracownię Archeozoologii PAN-u. Z tego co wiem, to tutaj właśnie w Krakowie, tylko szczątki były z Gdańska tutaj przywiezione.
Mhm.
I były to nie tylko same kości, były również zęby, ości i nawet łuski. Z badań Krzysztofa Błaszczyka przeprowadzonych w Gdańsku przy ulicy 3 Maja. Były tam warstwy kulturowe datowane od drugiej połowy X wieku do tak naprawdę nowożytności. I te szczątki dużo nam mogą powiedzieć na temat diety średniowiecznych gdańszczan. Wśród tych szczątków znalazły się pozostałości po dzikich zwierzakach, w tym fokach, co daje jakieś nowe wnioski na temat łowiectwa i w ogóle skali tego w średniowieczu i w późniejszych okresach, jak dużo się takich fok upolowywało wtedy.
Foczki.
I jeszcze ciekawe są wnioski na temat ryb, bo były tam właśnie te ości, łuski i zidentyfikowano tam bardzo dużo fragmentów jesiotra. Fragmentów, znaczy no jego pozostałości po jesiotrach.
<laughs>
I jest taka ciekawa zależność, że były chętnie łowione jeszcze w XII wieku, bo wtedy tych szczątków właśnie w tych warstwach było dosyć sporo, ale od XIII wieku te szczątki jesiotrów zanikają właśnie w tych późniejszych warstwach, co może wskazywać na to, że albo nikt go już nie chciał jeść, bo się zmieniła jakaś moda czy coś, dokładnie, albo po prostu może w tym XII wieku go tak jedzono chętnie, że może trochę go przetrzebiono, albo on się gdzieś wyniósł indziej i już nie łowiono go, bo był za daleko, czy coś takiego.
Teraz to już nie chcę. Może jakiś klimat się zmienił, temperatura wody, bla, bla, bla.
Dokładnie. Także do XII wieku chętnie się raczono tym jesiotrem. I jeszcze bardzo fajne znaleziska wskazujące na produkcję guzików. Bo znaleziono nie tylko całe guziki kościane, ale też takie kostki, z których wycinano te guziki. Nie wiem, czy widziałeś kiedyś takie zabytki. Ja już widziałam parę razy, nawet kiedyś sobie właśnie je mogłam z bliska podotykać. Takie po prostu kości z takimi śmiesznymi dziurkami powycinanymi różnymi w kształcie kwiatuszków, czasami nawet jakichś, czy najczęściej takich kółeczek.
A. O, no proszę.
No i to są po prostu odpady poprodukcyjne z wycinania guziczków do ubrań.
O.
Były one w warstwach z przełomu XI i XII wieku i jeszcze bardzo fajne tam były płozy z końskich kości śródstopia i śródręcza.
Przy tych kościach zostanę jeszcze, bo też mam newsa związanego z kościami. No bo jak wiemy, zadaniem archeologów jest uzupełniać luki w przeszłości człowieka, prawda? No i jedną z takich luk udało się uzupełnić firmie archeologicznej archeo-craft, która w maju tego roku podczas standardowego nadzoru archeologicznego przy budowie domu jednorodzinnego odkryła kilka indywidualnych pochówków żołnierzy rosyjskich oraz dwa znacznych rozmiarów groby masowe.
Także czasami się tak zdarzy. Czasami się zdarzy starsze, a czasami, no właśnie, a czasami nie ma nic.
Czasami coś jest na tym nadzorze.
Także no, akurat tak się wydarzyło.
No, niestety.
Ze względu na uporządkowany układ pochówków podejrzewają, że miejsce to może być częścią większego założenia cmentarnego, zapomnianego cmentarza wojennego. Odkryty fragment nekropolii stanowi prawdopodobnie południowo-wschodni narożnik całego założenia. Cmentarz został najprawdopodobniej założony po bitwie z dnia 12 sierpnia 1759 roku, kiedy to w okolicach wsi Kunowice stoczono jedną z największych i najkrwawszych bitew III wojny śląskiej, toczonej między monarchią habsburską a Prusami Hohenzollernów. Była ona kluczowym starciem między Prusakami a połączonymi siłami rosyjsko-austriackimi, którego wynik mógł zaważyć na losach całego konfliktu. To trochę jak w takich filmach jakichś bohaterskich, że to jest bitwa, która mogła zaważyć na losach całego świata.
Tylko to była prawdziwa.
Tylko ta była prawdziwa, tak, akurat ta była prawdziwa. Badania terenowe w tym miejscu się zakończyły, jednak opracowanie wciąż trwa. Będą także wykonywane badania zooarcheologiczne oraz antropologiczne. Więc będziemy czekać na wyniki i zobaczymy, czy coś ciekawego jeszcze uda się uzyskać z takich badań. No, super, że im się to udało znaleźć. No tak jak mówiliśmy, nie zawsze się znajdują jakieś rzeczy na takich nadzorach archeologicznych, no ale czasami nam się trafią jakieś takie.
Państwo od domku pewnie są niepocieszeni, <laughs> ale
No, może tak być, a może właśnie byli zainteresowani
tak jak na przykład w Wroninie.
we Wroninie. We Wroninie, z którego zrobiliśmy materiał oczywiście.
Tak, tam, tak, który zapraszamy do oglądnięcia relacji i tam właściciele terenu od lat współpracują z archeologami i pomagają im i są takimi patronami nauki.
Tak. Chwalebna postawa, naprawdę świetnie się dogadują tam właśnie z prowadzącymi, udostępnili ten teren i dzięki temu mamy świetne właśnie wiadomości z terenu, które możecie oczywiście zobaczyć u nas na kanale.
Także pamiętajcie, znalezisko archeologiczne na waszej ziemi to nie jest zawsze <laughs> tragedia.
To nie jest tragedia, dokładnie, można mieć wtedy ciekawe badania. Także zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Będziecie mogli śledzić dalsze losy archeonewsów, ale także relacji z wykopalisk. Także zapraszamy.
Dokładnie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.